Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku zaraz będziemy reagowali na nowy World Record Random Seed Glitches 11:53, ale jeżeli chcecie zobaczyć ten film bez mojego gadania, to link do oryginału oczywiście znajdziecie tam pod spodem, w pierwszej linii opisu. Dam, jak nie zapomnę, ale nie zapomnę, ponieważ raz na jakiś czas, jak już mówiłem, będą się pojawiały filmy z reagowania na jakieś różne filmiki. Dlatego tutaj macie o 11:53 World Record. No i co, zaczynamy oglądać, to będzie nasza taka reakcja jakby pierwsza. Jeszcze tego nie oglądałem. No i zaczynamy to oglądać. Jezu, ile prób, ale on sobie tutaj daje easy, a nie normal. Zobaczymy, jaki seed się mu wylosuje. Tutaj zobaczcie jeszcze, zapauzuję wam. A, wy tego nie widzicie. Wyłączę na chwilę kamerę, zobaczcie, o... Tutaj w prawym górnym rogu jest <clears throat> timer. Tylko wiecie co, ja może bym przesunął kamerkę. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Cięcie chwilowe. Boom, jestem już tutaj, żebyście widzieli tylko ten timer, ale tak dziwnie. Na dole, dobra, już się respi tutaj, oglądamy. No, ale z wioską Seed, ale ma w ogóle skin Steve'a, co jest grane, nie? Ile kilofów i 4 diamenty, oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No trochę tego jest, trochę tego jest. Portal jeszcze! Co jest? Ale tak... No wy powiecie, że on wolno kraftuje, no ale no jak już gracie, powiedzmy kilkanaście godzin, <laughs> no to już tak gracie. To ja mogłem stwierdzić, pomimo tego, że nie jestem jakimś speedrunnerem, ale tak czasami miałem i już z craftingami i w ogóle z gameplayem to było tak wolne, że masakra. I zobaczcie, o tutaj, widzicie? Tutaj, gdzie mam teraz myszkę właśnie, to tutaj to jest czas w grze, a ten na górze to jest czas ogólny. I po prostu on to sobie odejmuje, jak tam coś musi poprawić w ustawieniach i tak dalej. Dlatego ta aplikacja jest koks. No i tutaj sobie robi portal właśnie i już w pierwszej minucie mógł być w neterze, ale jeszcze tak nie robi, bo sobie robi wiadro, robi sobie bloki złota, robi sobie hełm. Nie wiem, czemu nie buty, ja bym zrobił buty, żeby było więcej, żeby <clears throat> złota, żeby się handlować z piglinami. Ale już w minucie jest w neterze. I tutaj sobie właśnie też zmienia ustawienia, jak widzicie.
No i właśnie to jest koks ta aplikacja, nie? Teraz sobie daję Quake Pro, tylko żeby po prostu więcej widzieć. I to ktoś może powiedzieć, że to jest oszustwo, ale takie coś jest uznawane za world record. No i po prostu agencja w cudzysłowie, tych Random Seed Glitches po prostu to uznała gościowi. Nie, bo z tą aplikacją to uznaje to jakby i tutaj jest taki fart. Za chwilę to zobaczycie, bo to podesłał mi ktoś, już nie pamiętam kto, ten film, żebym nagrał reakcję. I tu ma bastion z tymi blokami złota, nie? Masakra. Mój ulubiony youtuber Noliv nazywa to kaczuszką, więc ja też nazwę to i powiem, że to jest kaczuszka. <laughs> Nie? No dobra, no i tutaj sobie robi. No tutaj już się pomylił. No i tak naprawdę na tym seedzie można by było poprawić ten world record na przykład, ale to już będzie set seed glitches, a nie random seed glitches, tak? Glitches. Tutaj go guziec bije. <laughs> No i tutaj musi uciekać, widzę. Dopiero on ma hot stuffa. <laughs> Ale tutaj naprawdę te bastiony trzeba znać tak na pamięć. Masakra. Tu specjalnie mu rzucił, specjalnie rozwalił blok, żeby zbiegło więcej piglinów. Bo jak on jakby zebrał ten blok, postawił go i zniszczył, to wtedy wszystkie pigliny, ten piglin jakby to widział i da jakby im taki znak w cudzysłowie, że mają tutaj przyjść. No i po prostu to jest taka taktyka, żeby szybciej wydropić perły, nie? Ale to widzę jest robione na wersji 1.16.1. 1.16.1, tak, w tytule też jest. No i no gość po prostu jest koksem, no. Nie robi tego jakoś tak ultra szybko. Ale ja bym nie robił lepiej, więc ja się nie odzywam. No, ale tutaj ma strasznego niefarta, naprawdę. 4 perły tylko mu na razie dropły. 4 perły mu dropły, a to już dużo złota było, nie? Dużo złota poszło, tutaj w ogóle pereł nie ma, nie? Teraz dropły jeszcze mu perły. Ale no to jak na tyle piglinów, to on już powinien wychodzić z tego netheru. Wtedy to by w ogóle by było jeszcze poniżej 11 minut, nie?
No i już wychodzi, wychodzi, bo już ma wystarczającą ilość pereł. Teraz, w sensie, jak ktoś wejdzie do czwartej minuty do Netheru, to już jest dobrze, a on w czwartej minucie wychodzi z bastionu, czajcie to? To jest masakra, w sensie chyba w okolicy piątej? Nie wiem. Ale no, to jest tryhard, nie? Oj, tutaj gdyby nie wpadł, to też by się ten czas pewnie poprawiał jakieś kilka sekund. Kolejna kaczuszka tu jest. Ale już jej nie chciał zbierać. No tutaj coś robi w ustawieniach. Halo, robisz coś? Coś on robi, ale nie jestem pewny w ogóle co. A teraz sobie dał no... Co on robi? Ej, lol, ale teraz tak się zastanawiam, co on robi w ogóle, bo mnie to tak trochę zastanawia, czekaj. No bo on coś tam dużo w ustawieniach grzebał. Ale nie jestem tak do końca tego pewny, co on tam chciał zrobić. No i czy trafi? Do lawy trafił. Oj, oj, oj. No bez tej fire resistki to on by nic nie widział. W sensie by umarł już, ale... Co? Wait, co? Co? Jak? Jak on wiedział, że to jest twierdza? Ja... Nie, to jest... Gościu! Ty... <laughs> On jest... Ja. W sensie takie coś to ja bym zrobił, ale... Nie mogę w to. Nie mogę w gościa, naprawdę. Gość jest tryhardem. Naprawdę, takie coś robić. W sensie mi by autentycznie się nie chciało robić, bo za to nie ma jakiejś nagrody takiej super pieniężnej. Ale no po prostu dla samej satysfakcji, no. Mi by się na przykład nie chciało grać 21 godzin. A czekajcie, coś on tu napisał w neterze. W opisie. Good seed, good... Wait. O, tutaj jest seed. Ty, dawajcie, jeżeli chcecie zagrać na tym seedzie. W sensie, jeżeli chcecie, żebym zagrał na tym seedzie, to napiszcie w komentarzach. Masakra. Jaki to jest tryhard w ogóle. Ty jesteś, gościu, najlepszy na świecie.
W sensie najlepszy na świecie dla mnie jest Tobiasz, ty jesteś drugi, ale... Ja, w sensie... To jest ten odcinek, tylko się opieram na tym, że ja mówię wow, o, co, jo, nie, nie mogę w to, ale serio. Ale nie może znaleźć spawnera, no i... No w sensie na tym seedzie, gdyby już każdy wiedział tak naprawdę, jak tutaj grać, to dla mnie taki na przykład Tobiasz albo ten gość by to mógł zrobić w poniżej 2 minut. Na tym seedzie. 22 wełny. Na smoka już się ma. Więc stąd. Film już trwa 10 minut. Oj, oj. Oj, oj, dobra. Ty. Ale gościu. Ale gościu, o panie. O panie. Ale gościu. Już to jest... Nie mogę po prostu w gościa, że on jakby ma takie kalkulacje w głowie, że masakra. Ale nie no, dla mnie nie pod względem speedrunów, ale tak pod względem ogólnym, <laughs> że tak powiem, dla mnie od tego typka lepszy jest Tobiasz. Gaming oczywiście, nie? Ale no... Każdy ma swoje zdanie. No tutaj troszeczkę tak się zawiesił, można powiedzieć. 4 minuty jest, nie 5. Nie, 4 do końca filmu. No jeszcze jest w neterze typek. Dobra, 9. minuta, a on już skończył neter. W sensie ósma. 8. minuta, a on już wychodzi z neteru. To jest naprawdę... Człowiek podziwu. Jak dla mnie, nie? No tutaj już leci szukać twierdzy. No po co on bierze ten Soul Sand? Przecież... Co? W ogóle... Ej, to... Czekaj, bo... Zaraz, co? On tutaj ma twierdzę? Bo tutaj tak gwałtownie jakby skręciła. Nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodzi. Ale... Powinien być strasznie tutaj blisko, jak jest taki timer. Tak, w sensie jak jest taki timing, nie?
No tu już... No tutaj to oko cały czas tak będzie skręcać. Jak dla mnie na tym czanku ma. Ma twierdzę. Albo tutaj ma twierdzę, no. No dobra, byczku, wkopuj się. No to jest prawie pewne, że on ma twierdzę. Tutaj patrzę na koordynaty tutaj, gdzie mam myszkę, nie. To jest zawsze na poziomie 33 jest Portal Room. W sensie nie zawsze, ale najczęściej, nie? 26. Tutaj wątpię, żeby był. Nie, jest! Jest! Widział, widział, jest, jest, jest. Ale też może być tak nisko, no. Nie wykluczę się tego. Ej, na styk! Nie, czekajcie, czy miał jeszcze... Ty nie miał! Na styk! Jo! Ale fart miał gościu. I tutaj powinien chyba od razu sperczować ten smok. Tak mi się wydaje. Jest smok, bo już myślałem, że coś się zbugowało i nie ma nigdzie smoka, nie? Percz! Już perczuję. Nie no, nie mogę w gościa. Już to jest to do percza. Bo już się tak kręci dookoła. Perczuje już, zaczyna perczować. Jak się tak kręci dookoła jakiegoś filaru tak z 2-3 razy, to znaczy, że już za chwilę będzie perczować. Ale nie wiem, czy on chce zbić te kryształy, to się tak trochę nie opłaca. O, widzicie, teraz cały czas jakby lata dookoła tych kryształów. Ty, ale jakby go smok zrzucił, <laughs> to by były jaja. <laughs> Cały speedrun by się poszedł walić. Ty, a co on chce teraz zrobić? Widzicie, bo on tutaj już zaczyna perczować. Oj! A on taką ma taktykę na łóżka. Trochę za wcześnie chyba było. To było idealne. To było takie średnie. Idealne. I zrobił to. Uwaga. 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 I ma 11:53.
Zrobił to. Zrobił to. 6 blazów tylko zabił? I 6 pałeczek dostał. Nie, to jest jakiś... Nie, dobra. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale i co, do zobaczenia w następnym odcinku. To było na tyle, do zobaczenia. Na razie, bajo, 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 bajo. Już widzimy się za 2 dni o godzinie 10:00. Do zobaczenia. Na razie.